Czarne podniebienie. Zaprasza Jarosław Polak.
Bronienie zasobów jest bardzo nieprzyjemną formą agresji, bo po pierwsze zdarza się w domu najczęściej, no i jeżeli chcesz iść się załatwić wieczorem, a twój pies akurat leży przed łazienką i broni starej skarpetki, no to właśnie na takie sytuacje należy mieć nocnik. A po drugie jej ofiarami najczęściej są osoby najbliższe dla psa i ma to bardzo dewastujący wpływ na relacje, bo jeżeli pies atakuje inne osoby, inne zwierzęta, no to dalej jesteśmy my kontra cały świat, a jeżeli dbasz o kogoś, opiekujesz się nim najlepiej jak potrafisz, a on gryzie rękę, która go karmi, to to zaufanie bardzo szybko potrafi znikać. Jeżeli ktoś ma taki problem, to pierwsze co powinien zrobić, to zgłosić się do dobrego specjalisty, a nie słuchać rzeczy, które opowiada jakiś gość z internetu. Natomiast chcę na tym przykładzie pokazać, jak bardzo często problemy, z jakimi ludzie przychodzą do trenera czy do behawiorysty, są tylko objawami, czubkiem, który widać gdzieś tam na powierzchni, ale żeby je rozwiązać, trzeba uderzyć zupełnie gdzie indziej i posprzątać dużo, dużo głębiej, bo z czego bierze się bronienie zasobów. Jako zachowanie widzimy psa, który, gdy do niego podchodzimy, a on je albo bawi się starą skarpetką, warczy na człowieka, a w kolejnym kroku gryzie. Jeżeli chodzi o emocje, to jest tam przede wszystkim dużo złości, ale na głębszym poziomie bronienie zasobów zawsze wynika z relacji, albo takiej, którą ma pies z konkretnym człowiekiem i bardzo często zdarza się, że jedna osoba może psu wyjąć z pyska wszystko, czy to jest jedzenie, czy jego zabawki, a druga nie może do niego nawet podejść. I zwykle ona psa karmi, głaszcze, wyprowadza na spacer i nie ma w tym żadnego przypadku. Albo do stosunku, który ma pies do ludzi ogólnie i wtedy traktuje wszystkich równo i wszystkim każe spieprzać. Małą częścią tego problemu, na której ludzie zazwyczaj się skupiają, jest niezrozumienie tego, co się dzieje przez psa, no bo zwykle kiedy koło niego przechodzimy, a on je, to wcale nie chcemy mu zjeść jego jedzenia, mimo że skład jest czasem lepszy niż ludzkie żarcie. Stąd próby z dosypywaniem psu jedzenia do miski, kiedy je, żeby mu pokazać, że człowiek nie dość, że nie chce mu niczego zabrać w tej sytuacji, to jeszcze chce mu coś dać, jak dobry wujek. Oczywiście wyrobienie takiego skojarzenia ma sens, ale jeżeli mam dziecko i ono się bawi przy mnie zabawką, to ja chcę, żeby ono się czuło przy mnie bezpiecznie, bez strachu, że zaraz podlecę i mu tą zabawkę zabiorę. Natomiast jeżeli rzeczywiście mu ją zabiorę, bo idziemy jeść obiad, bo ma karę, to ono ma pełne prawo czuć frustrację i złość w stosunku do mnie, ale oczekiwałbym tego, że nie poleci do kuchni po nóż i mnie nie zasztyletuje. Dokładnie taka sama sytuacja odnosi się do psa. Wiadomo, że nie będę chodził codziennie i nie zabierał mu miski za każdym razem, jeżeli nie jestem psycholem, ale muszę mieć możliwość zabrania mu jedzenia, które akurat je, czegoś co znalazł, bo zwyczajnie może to być coś trującego, coś co nie jest dla niego przeznaczone i dla jego własnego dobra nie powinien tego ruszać.
dziewięć na dziesięć przypadków, kiedy wchodzę do domu, w którym jest pies broniący zasobów, on po mnie skacze. Skacze z radości, cieszy się, mięciutko mnie wita, ale totalnie nie szanuje przestrzeni człowieka i nie rozumie za bardzo słowa nie, bo za dużo go w życiu nie słyszał. To jest zwykle pies, który wchodzi gdzie chce, skacze po kim chce, generalnie robi to, na co ma ochotę, żyć nie umierać. I jest przy tym przemiły. Generalnie dopóki nic od niego nie chcesz, to jest czarujący. Co tym bardziej dziwi właściciela, czemu tak miły pies tak się zachowuje. I kiedy ten pies tak po mnie skacze, zawsze słyszę od właściciela, on umie wszystkie komendy, siad, waruj, podaj łapę, potrójny obrót, ale tylko wtedy, kiedy chce. Czyli właściciel udaje, że pies jest posłuszny, pies też udaje, że jest posłuszny i tak sobie przybijają łapkę, zadowoleni z siebie. Chyba każdy tutaj czuje różnicę między dzieckiem, które potrafi wracać o dwudziestej pierwszej i rozumie, co to znaczy, a dzieckiem, które faktycznie wraca o dwudziestej pierwszej codziennie, bo tak się umówił wcześniej z rodzicami. Później okazuje się, że wszystkie rzeczy, na których zależy temu psu, jedzenie, spacer, wolność, uwaga człowieka, pojawiają się wtedy, kiedy on jest podekscytowany, podkręcony, poza wszelką kontrolą. Wszystko tutaj zaczyna się od małych rzeczy. Jeżeli weźmiemy sobie psa albo człowieka, który od samego początku nie ma żadnej struktury ani ograniczeń w życiu, nikt od niego nie wymaga, żeby szanował innych, a dodatkowo wszystkie fajne sytuacje w jego życiu mają miejsce wtedy, kiedy jest natarczywy, chamski, podkręcony, to mamy całkiem spore szanse, że wyrośnie nam dziecko, które pluje na własną matkę, bo mu zrobiła obiad z ziemniakami zamiast frytek, albo psa, który warczy na swojego właściciela, bo ten śmie przechodzić koło jego skarpetek. Wracając do perspektywy, człowiek widzi tutaj psa, który gryzie albo warczy, a pod tym zachowaniem, jak cała reszta góry lodowej, której kawałeczek tylko wystaje ponad powierzchnię morza, są te wszystkie momenty, kiedy pies po nim skakał, a człowiek nic z tym nie robił, kiedy podkręcony pies go pośpieszał, żeby szybciej wyszli na spacer, a on jak lokaj usłusznie otwierał mu drzwi. Szara codzienność, podczas której pies zbiera sobie puzzle za puzzlem i układa obraz naszego charakteru, naszej konsekwencji, tego jak jesteśmy w swojej głowie. Czasami ludzie przychodzą na szkolenie i z pretensją w głosie w stronę psa mówią, że oni tak o niego dbają, on, on jest totalnie rozpuszczony. Jeżeli mieszka z tobą od kilku lat, to chyba nie nauczył się tego z telewizji. Kiedy bierzesz jakieś zwierzę pod swoją opiekę, to najpierw musisz być jego rodzicem, w takim sensie, że musisz go wychować, pokazać mu co można, co nie można, jak funkcjonować w społeczeństwie, a później może być miło i przyjemnie. Nikt nie ma chyba wątpliwości, że rola rodzica jest dużo trudniejsza niż rola ziomalka, ale jeżeli efekt ma być prawdziwy, no to wykonana praca też musi być prawdziwa, co jest często bardzo trudne, bo trzeba inaczej spojrzeć na swoją relację z psem, wziąć za nią odpowiedzialność zamiast ciągle stawiać się w roli ofiary, która jest gryziona, mimo że chce kochanemu synusiowi przybliżyć nieba. Dlatego też część osób woli tkwić w takiej sytuacji i Szukać cały czas magicznego sposobu, najlepiej takiego, w którym będzie dużo dawania parówki, żeby było miło i przyjemnie, niż zmierzyć się ze swoimi wyobrażeniami i rozwiązać sytuację raz na zawsze. Ale tutaj już wchodzimy na psychologię ludzką, a nie psią. Oczywiście nie jest to też wina tylko obecnych właścicieli. Niektórzy adoptują psa z takimi problemami i wtedy muszą odpracowywać to, co ktoś wcześniej zaniedbał. Ogromne znaczenie mają tutaj też geny. Są psy, od których nigdy niczego nie wymagano, a one budzą się rano, mówią ci, że cię kochają i później chodzą za tobą cały dzień i pytają się, co mogą dla ciebie zrobić. Tak samo są dzieci, które nie mają żadnych ograniczeń, ale wstają rano, idą do szkoły, później do biblioteki, a wieczorem stoją przy przejściu dla pieszych i przeprowadzają starsze panie. Ale są jednostki, które zawsze będą sprawdzały, jak daleko mogą się posunąć. I one, kiedy funkcjonują w takim środowisku, hulaj dusza piekła nie ma, po prostu się nie zatrzymują. I w przypadku ludzi taka osoba ląduje zazwyczaj w więzieniu, a w przypadku psa w schronisku, bo bardzo często tak to się kończy. Bardzo nie chcę dawać tutaj żadnych rad. To zawsze zależy od tego, jak pies funkcjonuje w domu, z wszystkimi domownikami, jakie ma relacje, co już potrafi, czy ma problem z dotykaniem go, z zabieraniem mu rzeczy, czy denerwuje go, jak ktoś się pojawia w pokoju, w którym on sobie akurat coś tam ciumka. Bronienie zasobów to jest zawsze złożony problem, do którego trzeba podejść na poważnie. Zwykle ćwiczenia z karmieniem psa w pewien konkretny sposób, czy z nauką puszczania rzeczy na komendę robi się na końcu, kiedy cała reszta jest już posprzątana. I czasami samo posprzątanie w relacji, w codziennym funkcjonowaniu psa sprawia, że ten pies, kiedy do niego podchodzimy, po prostu już nie warczy. Ale bardzo Cię zachęcam do innego spojrzenia na problemy z zachowaniem, na agresję w stosunku do innych psów, na próby wymuszania szczekaniem różnych rzeczy, na niewystarczający poziom posłuszeństwa. Czy to naprawdę są problemy same w sobie, czy tylko objawy pewnych problemów, które leżą dużo głębiej. Wynikają często po prostu z braku wiedzy, doświadczenia, nic czego nie można by się było nauczyć i zrobić nowego otwarcia. Ale może się okazać, że sposób, w jaki wychodzisz na spacer ze swoim psem, kiedy on po tobie skacze, jest nakręcony i wtedy uchylają się dla niego drzwi i otwiera świat, ma wpływ później na to, że kiedy przechodzisz sobie koło niego, on je, to mówi ci, żebyś spieprzał. Tyle na ten temat. Zapraszam cię też na kanał YouTube'owy Czarne Podniebienie, gdzie pokazuję, jak technicznie robić to, o czym opowiadam tutaj. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki i do usłyszenia.